Konstrukcję domu zacząłem planować od rozrysowania ścian budynku. Najpierw szybka lekcja konstrukcji przegrody szkieletowej, a więc z czego składa się taka ściana. Składa się z podwaliny, czyli dolnej części ściany, do której przytwierdzone są słupki, słupków, które w budynkach parterowych standardowo są rozmieszczone co 60 cm, to one poprzez oczep i podwalinę przenoszą obciążenie z dachu i stropów kolejnych pięter na niższe kondygnacje i fundamenty. Oczepu, który stanowi górną część ściany szkieletowej, od góry łączy się ze słupkami, przenosząc na nie obciążenia. Nadproży, czyli elementów, które stanowią wzmocnienie nad otworami drzwiowymi i okiennymi, ale to tak w telegraficznym skrócie. Więcej szczegółowych informacji znajdziecie w książce Szkieletowy Dom Drewniany, którą we wcześniejszym filmie polecałem, oraz na stronie budujzdrewna.pl, a także z innych źródeł przeznaczonych tej technologii. A na moim kanale na YouTubie dogłębniej poruszam aspekty techniczne mojej budowy. Jeśli jesteś ciekawy, koniecznie tam zaglądnij.